Siemano, z tej strony Spawarkowic, a ja y, dzisiaj pokażę wam pierwszy odcinek ze żniw. Y, zrobimy serię taką y, o nazwie Żniwa i będzie paręnaście odcinków. Tak, z takiej serii właśnie. A to jest jeden z nich. Tak więc wchodzimy i kosimy pszenicę. My w tym odcinku kosimy pszenicę, a w następnym Matajas robi belki. Ta, i będziemy robić y, tak właśnie na zmianę. Jak on zrobi belki, to ja je będę zbierał i, i tak dalej. Koszę y, pole dziewiętnastkę. Bo to było takie jedno z tych mniejszych pól. Y, też tak zrobiłem, żeby szybciej było. Ale to się nie zapowiada, żeby to szybko się skończyło. Jest strasznie długie i, i to będzie masakra. No. Tu jest już połowa pola, no nawet więcej, trzy czwarte, a ja już mam sześćdziesiąt procent. To będzie masakra. Jak będzie osiemdziesiąt procent, to za każdym razem będę włączał autopilota i będę szedł po traktor. A już jest osiemdziesiąt. Tak więc już idę po traktor. Strasznie jest brudny, bo musiałem posiać jakimś traktorem to pole. Tak więc oto i on.
Tutaj ładnie się ustawia ten kombajn. Jak się zatrzyma, to dopiero podjedziemy. Aha, to było dobre. Dwa całe pełne zbiorniki kombajnu mieszczą się w, w jednej przyczepie z tych dwóch. Tak więc cztery zbiorniki i musimy jechać sprzedać, ale w, tutaj jest y, sprzedaż, tak więc jest dobrze, jest dobrze. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie długi. Bo jak tak, to by się dwa lata wrzucał. Ale wydaje mi się, że nie będzie taki długi.
Cicho by. Trzeba ten kombajnem wycofać. Przecież nie będę wjeżdżał w zboże. Jedziemy dalej.
Ten kombajn strasznie głośno chodzi, ale mocy to on ma bardzo dużo. Case siedem tysięcy sto trzydzieści. To jest maszyna wielka. Mogłem kupić większy, ale nie chciałem już na gąsienicy. Może muszę zarobić teraz pieniądze i kupię sobie może taki kombajn na gąsienicy. No, w zależności ile będzie kosztował, bo header też wcale mało nie będzie do niego kosztował. Jedną przyczepę sobie już zakryjemy. Weźmiemy sobie, teraz będziemy sypać w drugą. Tu będzie pierwszy zbiornik. Jeszcze jeden i będziemy mieli już pełno. Ups, wjechałem w coś.
Zaczynają nam się robić słoneczne żniwa. Tu z jednej strony dobrze, z drugiej nie. Z jednej, że słoma będzie suchutka, a z drugiej by mogło trochę popadać, bo trawa nie rośnie. I kukurydza. I też jeszcze w następnych, w następnych odcinkach y, pokażemy wam y, robienie kiszonki. Y, to już tam w zależności od nas dwóch, kto będzie to nagrywał. No ale zobaczymy. Matajas się tutaj chichra z tego, co ja mówię. Ups, wcisnąłem coś. Z czegoś tak chichrasz? Mógłbym wiedzieć? Ja się w, w następnym odcinku się z ciebie pochichram. <laughs> Zobaczymy. Już się za głośno nie śmiej. To będzie trzeba wycinać. Nie smarkaj mi to na odcinku. <laughs> Cicho. Ten mi tutaj smarka, kurde. Ciszej!
Chyba nam się wszystko nie zmieści. No, tak, tak jak myślałem. Nie zmieściło nam się wszystko. Tutaj też sobie już włączymy autopilota. On sobie będzie powoli kosił. A my pojedziemy szybko sprzedać ziarno. Tutaj niedaleko jest skup. Gdzie jest ten skup? Bo ja już zapomniałem. A tam dobrze. Przypomniało mi się. Z takimi dwoma ciężkimi, pełnymi przyczepami to jest ciężko się naprawdę rozpędzić. Tutaj jeje, jakie kolejny. Sakra. Szybko wskakujemy do kombajnu. Kosimy dalej. Sami. No to jeszcze nie licząc tego, co ja teraz koszę, to jeszcze dwa razy kombajn przejedzie i będzie po koszeniu. Bo ja ominąłem. Wszystko przez Matajasa, trudno.
Nawet nie zauważyłem, ile pieniędzy dostałem, ale chyba bardzo mało. Miałem chyba sto tysięcy, a mam czterdzieści sześć za dwie przyczepy, tak więc nie będę tutaj więcej sprzedawał. Zdzierstwo jakieś. Zaraz już zaczynamy kosić końcówkę tego pola. Ktoś mi się próbował dobić do pokoju. Ale ch- chyba mu nie wyszło. A Matajas się walnął w kaloryfer. <laughs> Mądrze. Nie stękaj, bo będzie słychać. Się głupio śmieje. <laughs> Końcówka pola. Tutaj Matajas mnie głupio rozśmiesza. Cicho tam na widowni.
Będą dwa zbiorniki. Jeden pełny, dru- drugi nie. Nie. Wszystko rozplanowałem. Idę po traktor. Mam nadzieję, że kombajn to wej- weźmie całe w szerokość. Yy, chyba nie. A nie jednak. No, to będzie ciekawe. Wziął. Wziął. Nie wziął. Wziął. Hardcore. Hardcore w parku. Przed niego szybko przesiąść. Stój, szogunie. Wykipujemy. Oj. By było po kole. Po błotniku, ale mniejsza o to. Dobra, dokoszamy końcówkę tego pola. Będzie bardzo ciężko. Ciekawe, kto to siał. Teraz przyznaj się. Matajas otwiera butelkę i strasznie słychać. Może nie będzie słychać na, na nagraniu. O, otworzył jak najciszej mógł.
Idę już po traktor, będzie szybciej. Tą przyczepę możemy sobie zamknąć. No nie, nie otworzył rury. No debil, no. Musiał się teraz do kombajnu wchodzić. Się, będę musiał się męczyć i wchodzić po drabinie. Stój, szalony. Tak więc koszenie uznaję za skończone. W następnym odcinku Matajas wam pokaże robienie belek. Tak więc zapraszam. Pewnie będzie się chichrał, więc będzie śmiesznie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.